Jakubiak bez ogródek. Gdzie jest Tusk?
Ale proszę Państwa, <clears throat> chcę Państwu wskazać na jedną sytuację wagi tej sprawy. Popatrzcie się. Widzicie, jak to jest ważne? To jest wszystko PR. To jest wszystko udawanie tylko. Ta ruska agentura, pytam się, mafie nie inwestują w dolary? Nie używają złotówek, euro? Naprawdę? Tylko w bitcoinach? Ludzie, to naprawdę nie z księżyca jesteście, albo tylko i wyłącznie szczujecie jednych na drugich. To, że nie ma tu premiera, a powinien słyszeć, co się mówi, co w tej ustawie jest złe, a jego to już nie interesuje, dlatego że on jest zainteresowany tylko i wyłącznie własnym poglądem na sprawę. A więc jedna firma do zniszczenia, nazwa jej padła dzisiaj. A dlaczego? A dlatego, że właśnie w drogę panu premierowi weszła.
Upadła firma Cinkciarz, ludzie mieli 30 dni na wypłatę środków albo pieniądze przepadną. Ciekawi mnie, czy Tusk nie maczał w tym palców. Co o tym sądzicie? Zasubskrybuj, polajkuj i podaj dalej.